Pewnie mnie teraz po prostu tak załatwisz, że to Fre że on pobiegł po pomoc jakimś cudem i sprowadził dwóch innych Hegemończyków, którzy należeli do tego samego gangu, ale tym się już nie przejmuję, bo fajnie ich rozwaliłem. Dobra. No i co, Timmy?
A na, na ramionach tych gości widzisz czerwone, czerwone yy, przepaski.
No i co, Timmy? Było uciekać? Było się pałać z tym samonem?
Widzisz, że, że mu tak dolna warga wibruje. W końcu dochodzi do siebie. W końcu wie, co się stało. I widzisz takie powolne unoszenie rąk do góry.
Chowaj się!
Fredziu, mam wolną rękę, czy wolisz pogadać z kolegą?
Chowaj się!
Ja sobie z nim pogadam. Szefo by sobie życzył, żebym, żebyśmy to załatwili między sobą.
Okej, to chyba nie ma co go... Chciałbym spróbować go jeszcze obezwładnić, tak go przytrzymać po prostu, nie? No, sztuczki używam. To jest akcja na dwa sukcesy.
Okej, dobra, to rzuć na bijatykę przeciwko jego bijatyce. Przy czym biorąc pod uwagę twoje rany i cierwie, no to bijatyka, ale dla ciebie jest to bardzo trudne.
I to jest bardzo trudne, okej, zobaczmy. No niestety, nawet jego dajmy tylko jeden su- Au. <laughs> Się urządziłem.
Więc ty próbujesz założyć mu dźwignię, ale on się wymknął, wymsknął. Natomiast wyglądało to tak, że ty się na niego rzuciłeś. On zrobił takiego torreadora. Trochę odwrócił się do ciebie plecami, trochę bokiem, przesunął się tuż na tak prosto twarzą w twarz zatrzymał się przed Fredem, który swoją pięścią wielką jak bochen chleba władował mu z całej siły potężny cios prosto w splot słoneczny. Timmy pada na kolana, wijąc się z bólu. Drugi kopniak, właściwie dru- pierwszy kopniak, a tak naprawdę drugi cios Freda ląduje na jego jajkach. Wtedy on opada na ręce, a jego głowa jest mniej więcej na wysokości kolana Freda, co skrzepnie wykorzystuje. Słyszysz chrupnięcie, prawdopodobnie złamał mu nos. Gość już leży na ziemi, ale Fred nie skończył. Bierze oboma rękami za flaki, za szmaty gościa, podnosi go i wali nim o ścianę. Przy czym tak nim szarpie, że słyszysz, jak puszczają szwy w jego ubraniu. I po chwili rzeczywiście Timmy leży już bez koszuli na ziemi. Kończy się to tym, że dostaje kopa z buta prosto w żołądek.
Po czym Fred myśli, że no, to żeśmy nadgonili zaległości, jeżeli chodzi o yy, rozmowy towarzyskie. Po czym chwycił gościa za włosy i szarpiąc podniósł jego głowę na wysokość no, nie, mniej więcej swojej twarzy. Widzisz, że Timmy tak na paluszkach drepcze, żeby nie wyrwał mu kłaków z głowy i mówi: co wiesz, co im powiedziałeś i gdzie są dokumenty.
Dobrze, ja chciałbym w tym momencie podejść, słysząc, że on chce go przesłuchać, i użyć spójrz mi prosto w oczy. Mówię tak, a teraz ty spójrz mi prosto w oczy i powiedz chuju, że wiesz, gdzie mają posterunki, patrole, magazyn, dokumenty, cokolwiek, wszystko. To jest e, ten, z profesji i przeciwstawny test e, na rozmowę, to był chyba, zaraz tutaj spojrzę.
Mhm.
Jeżeli wygram,
Znaczy ja powiem tak. Zdaj łatwy na zastraszanie. Dlaczego łatwy? Ponieważ masz dziewięćdziesiąt procent utrudnień.
jest pobity.
Ale on jest tak skatowany, że tak naprawdę przypomina to w zabawę w złego glinę i bardzo, bardzo złego glinę.
Okej. Czyli to jest na charakter. Ja mam charakter osiemnaście, to będzie łatwy, tak?
Tak.
Zdałem. Wszystkie trzy.
No to doskonale. Patrzysz na niego. Widzisz, jak zaczyna mu dolna warga latać, jak się... I ta dolna warga odsłania szczeliny. Zastanawiasz się, czy Timmy miał wszystkie zęby i kurka miał. Rozglądasz się po chodniku i widzisz takie małe, białe kawałeczki. I tak sepleniąc, mówiąc tak niewyraźnie, bo teraz mu zaczęło puchnąć w ustach, zaczyna mówić, że Samu ma papiery, że zdobyli, że, je, że powiedział im, gdzie ich szukać, za co darowali mu życie. I powiedział, że te papiery na nic im się nie przydadzą i że najlepiej je sprzedać dobremu klientowi i wymiana handlowa, do wymiany handlowej dojdzie za dwa dni w samo południe na Roswell Park. Czyli nie jutro, tylko pojutrze o dwunastej na Roswell Park.
Mhm. Dobra. <clears throat> Timmy. Posterunki, magazyny, co są uzbrojeni, ilu ich jest, wiesz?
Ja, ja tylko widziałem trochę, oni tutaj czasami koczują w tych kamienicach, ja nic nie wiem. Po czym widzisz, że jego spodnie robią się mokre.
Pff.
Gorzej niż zwierzę, naprawdę. Eee, są liany oczywiście.
Mogę go zabić?
Daj mi Alicję się pobawić.
Nie, ja chcę.
Proszę.
Nie, ja chcę.
Proszę.
Tu już się bawiłeś.
Proszę, powiedz mi jedną rzecz. Eli, czy w tym całym zamieszaniu ty naładowałeś z powrotem swojego obrzyna?
Właśnie miałem się do tego zabrać.
Okej. No to...
Więc tylko przeładowuję.
Okej, przeładowujesz obrzyna. No zajmuje ci to jakieś kilkanaście sekund. W tym czasie widzisz, jak, jak dalej obija Timiego.
Okej.
Dobra, ja podchodzę z moim Uzi i z przyłożenia strzelam mu w głowę.
Po...
Okay. To ja chciałbym przeszukać ciała tamtych dwóch.
I to trochę dziwnie wyglądało, dlatego że jak to wyglądało? Fred jedną ręką trzymał Timiego przy ścianie e, za szyję. Właśnie zaczął się odwracać w stronę Ilaja, wyciągając drugą rękę, tą, którą miał wolną, chcąc prosić go o pożyczenie, pożyczenie obrzyna. Przy czym dynamika tego ruchu wskazywała na to, że gdyby ta ręka wróciła, to ewidentnie obrzyn wylądowałby lufą w ustach Timiego. Ale nie zdążył, bo kiedy był odwrócony plecami do Alicji, ta przyłożyła lufę do skroni, do skroni Timiego i szare kawałki mózgu obryzgały twarz Freda. Skrzywił się lekko, ale puścił ścierwo, kopnął je kilka razy i zostawił na chodniku. Po czym zaczął ocierać twarz.
Okej.
Wybacz, Fred.
Ja przeszukuję tamtych dwóch.
No, chciałem zrobić to samo, tylko że ja bym go bardziej rozsmarował, bo bym mu włożył obrzyna w ryja. Chcesz przeszukać tamtych dwóch?
Tak.
E, więc tak, jeżeli mieli cokolwiek na szyi bądź wyżej, to już tego nie znajdziesz. E, natomiast mieli przy sobie broń.
Jaką?
E, mieli pistolety, e, kelteki. Każdy miał w magazynku po trzy kule.
Mhm. Okej. Jeden y, podaję Alicji, drugi zachowuję dla siebie. Możesz mi napisać, jak to się pisze?
E, Keltec. To jest podstawowy pistolet, znajdziesz go w ekwipunku, w Neuroshimie, w podręczniku głównym.
Okej, potem sobie go obczaję, bo na razie nie mam zamiaru używać. Y, coś więcej?
E, każdy miał przy sobie butelkę alkoholu.
Biorę obie.
Jeden miał przy sobie taką tabakierę z tytoniem do żucia
Też?
i taki pęk kiełbas.
Niam.
Jeden z nich miał takich kabanosów.
Okej, to sobie też biorę, dopisuję jako żywność.
Mhm. Jeżeli chcesz z tego korzystać jako racji żywnościowych, to starczy na trzy.
Okej. E, tak, amunicji nie mają przy sobie więcej.
Niestety nie.
E, ściągam jednemu z ramienia opaskę.
Mhm.
Dobra. Więc tak, e, wyciągam nóż, tradycyjnie krzyżyk na piersi Timiego, liana i na drzewo.
Okej, bez problemu. Akurat wystawało jedno drzewo z tego budynku, w którym się ukryliście.
Spoko. Jeszcze
Dlaczego powiesiłeś?
e, prawdopodobnie krwi jest dużo dookoła, nie?
Powiem tak, to wygląda, jakby ktoś urządził ubój świń na, na środku chodnika.
Dobra, to nie ma sensu nawet tego brać. Po prostu za pomocą palców na ścianie piszę samą dorwę cię chuju. I na końcu taki krzyż.
Ubój świń na ulicy, ubój świń w metrze.
Okej. No, dzisiaj było świniobicie ewidentnie.
No cóż ekipa, ja skończyłem, wycieram ręce po tym o rękaw czy nogawkę jednego z trupów.
Powiem tak, nawet nie próbuj. Jesteś od stóp do głów czerwony. Poza ręką, która dostrzegasz, że bandaże są czerwone od krwi, a w niektórych miejscach zielone.
Nie, jest, nie, Boże, jaki radiacyjny. Będzie trzeba w szpitalu znaleźć. Nie, nie. Tak patrzę na tę łapę. Ej. W grzyba się zamieniam.
Masz takie zielone, suche plamy na skórze.
Może ci wyrośnie trzecie oko z tyłu głowy.
Freciu, Fredziu, Fredziu, powiedz mi, że masz jakieś leki przy sobie na radiację. Błagam, powiedz, że masz.
Eee, no, no nie mam, po cholerę mi leki na radiację.
Kurwa.
Kurde, czy, czy ja wyglądam po, po kurde, po, po kraterach chodził? Pogięło cię?
Myślisz, że w szpitalu będą?
A po cholerę w szpitalu mieli być leki radiacyjne. Przecież w Roswell nigdy nie było elektrowni atomowej.
No to tak patrzę na tę łapę. Chyba pozostanie mi samemu wrócić się... <clears throat> Czekaj. Wiecie co? Ja sam chyba powinienem wrócić do Z K R u i poszukać może na targowisku tych leków, a wy uderzcie do szpitala sami. Nie chcę skończyć jako mutant.
Ale tam. Trochę zielonej skóry jeszcze nikomu... No dobra, nieważne.
Dobrze, więc sytuacja wygląda tak, że chcecie się rozdzielić, tak?
No, najwidoczniej.
Sytuacja wygląda tak, że Fred i Alicja bez problemu późną nocą wracają do szpitala. Natomiast natomiast Eli, wracasz na terytorium Z K R-u.
Dobra, przy rogatce nawet się nie witam z tymi typami, daję im dwa naboje od y, obrzyna.
Ale ty nie musisz wejść do rogatki, musisz dostać się na targowisko.
Aha, czyli to nie jest przy rogatce, no to lecę na to targowisko.
Punkty kontrolnej rogatki są w bardzo losowych miejscach i akurat po drodze tym razem nie było. Zresztą to nie jest najrozsądniejszy sposób na biznes gangu, który zajmuje się handlem, żeby ustawiać, ustawiać rogatki przed strefą przynoszącą zysk.
Okej. Eee, pytam pierwszego lepszego stroniarza. Nie wiesz, gdzie tu dostanę leki na radiację, czy coś, co mi pomoże z tą ręką? Mówiąc mu to pokazuję.
Bo on ledwo widząc twoją rękę od razu się odsuwa. Chwyta za jakąś butelczynę pod pazuchą, pociąga natychmiast stamtąd potężny łyk, po czym zasłaniając rękę, zasłaniając twarz ręką, drugą ręką pokazuje ci kierunek. Wskazuje na targowisko, jeden z, jedną z bud przy targowisku.
Lecę tam.
Widzisz, że to wygląda jak... No, biegniesz przez targowisko i ludzie dostrzegają tą rękę i schodzą ci z drogi. Natomiast dostrzegasz, że ten punkt, który ci pokazał, to jest jakiś gabinet. I facet już wychodzi i go zamyka. Zasuwy jakieś kraty kładzie.
Panie, czekaj! Sprawę ważną mam.
Ja, ja już zamykam na dzisiaj.
Płacę dobrze.
A, a czym pan płacisz?
Yy, na ucho mu tak. Tornado, świecące grzybki, amunicja.
On tak na ciebie spojrzał, parknął. Pff, proszę cię, jakbym chciał narkotyków, to sam bym je sobie upichcił.
Przy tym to twoje podrzędne, zebrane na pustyni tornado mnie nie interesuje.
Ten... E, chcę powiedzieć, to jest najlepszej jakości tornado. Chcę użyć teraz tego Tomiego, nie?
Dobra, pokaż.
Pokazuję mu.
Którą ręką mu pokazujesz?
Eee, pff, tą, która nie jest zapleśniała.
Czyli lewą. Wyjmujesz lewą ręką tabletkę, on patrzy. Dobra, wezmę dziesięć.
Kurwa, wybacz Tommy. A dałby radę w gratisie opatrzyć resztę ran? Tych takich zwykłych?
Bez problemu. Ale, ale...
Dobra, no to mamy i tyle. No mów, Rudy.
Czekaj, czekaj. Przypomnę się, jak się nazywała ta choroba, którą złapałeś. Okej, dobra, już wiem. Więc znowu podchodzi do drzwi, zaczyna te wszystkie sztaby zdejmować. Widzisz, że to jest budynek, do którego został dobudowany i to ciesielka jest tutaj naprawdę na najwyższym poziomie. Gabinet. On ma nawet szklane szyby. Facet wziął od ciebie zapłatę, schował ją do jednej z kieszeni kitla, po czym wpuszcza cię do środka. E, mówi, żebyś niczego nie dotykał, po czym przygotowuje misę i wlewa do niej płyn, który mocno śmierdzi alkoholem. Po czym każe ci całą rękę razem z rękawem i e, opatrunkiem włożyć do tej misy.
Okej, wkładam.
Piecze jak cholera. Wygląda na to, że właśnie włożyłeś rękę do czystego spirytusu. Facet zakłada na twarz taką mas- maseczkę, taką jak czasami robotnicy używają, jak szlifują ściany. Coś takiego zakłada na twarz, styropianową. I słyszysz jego zniekształcony głos, który spod tej maseczki mówi. Jakimś cudem nałapał się pan chloroplamca. To jest wredna choroba wywoływana przez porosty, które porastają niektóre z tych ruin tutaj w okolicy. Wygląda na to, że jakimś cudem załapał pan go do krwi. No, lekarstwo jest lekkie i generalnie łatwe, ale nie będzie pan zadowolony ze skutków ubocznych jutro nad ranem.
A co takiego się stanie?
Po czym sięga po jakąś butelkę, przygląda się jej przez dłuższy czas E, każe ci drugą ręką zatkać nos.
Zatykam.
Odkorkowuje tą butelkę i tak niemal wybijając ci zęby, wciska ci do gardła. I podnosi, podnosi gwint i jesteś zmuszony pić.
No piję to.
To jest chyba cholerny czysty spirytus.
O kurwa.
Facet wlewa w ciebie cały litr spirytusu. Rzuć proszę cholernie trudny na kondycję. Jeżeli masz, jeżeli nie, no to fartowny.
Jedyneczka.
Masz kondycję wykupioną?
Kondycji nie mam wykupionej, ale jest jedyneczka.
Ale tylko jedna. Robi się cholernie trudny na budowę.
Kurde. Cholernie. No kurde, trzech punktów zabrakło. W takim razie. Lipa.
Więc lekko się, że tak powiem, rozmywa przed oczyma i tak średnio kojarzysz. Po czym facet daje ci do ręki jakąś drugą butelkę i znowu każe ci pić.
Bie.
Okej. Wypijasz kolejną butelkę spirytusu i padasz nieprzytomny.
Rzucać jeszcze raz? <laughs> O kurwa, będę miał kaca.
Dokładnie tak.
Dobra, wolę kaca niż zieloną rękę.
Ale